Kupujesz kurczaki w Lidlu? Koniecznie musisz obejrzeć to nagranie. Powiemy sobie bowiem o tym, skąd się te zwierzęta biorą, w jakich warunkach żyją, za co płacimy kupując ich mięso i ostatecznie, co możemy zrobić, by sytuacja uległa zmianie. Możesz sobie jednak zadać pytanie, czemu powinno mnie to interesować? I to jest jak najbardziej słuszne pytanie. Powinniśmy przede wszystkim pochylać się nad kwestiami, które są ważne. I oczywiście ważne to pojęcie mocno subiektywne. Dla jednej osoby ważne będzie to, jak upięła włosy danego dnia, dla innej osoby ważny będzie kolor skóry wymyślonych istot ze szpiczastymi uszami w serialu fantasy, dla innej katastrofa klimatyczna, a dla jeszcze innej wszystkie te wymienione rzeczy albo żadna z nich. W skrócie, mamy różne priorytety i różne systemy wartości. Jedne są bardziej powszechne, a inne mniej. Ja staram się na tym kanale mówić o rzeczach, które są albo ważne dla wielu osób, albo są ważne dla mnie i dopiero chciałbym, żeby większość się nimi zainteresowała. Na szczęście omawiany dzisiaj temat w zasadzie odhacza obie kategorie, bo jest to zarówno temat mi bliski, na którym bardzo mi zależy, ale jest to też kwestia, która leży na sercu większości z nas. A gdy mówię większości z nas, to oczywiście nie mam na myśli wyłącznie osób zaangażowanych w walkę o prawa zwierząt, ale o większość z nas, ludzi, zarówno w Polsce, jak i Europie. I jest to kluczowa dzisiaj informacja, bo nie tylko mówi nam o tym, że to nagranie powinno znaczną część z Was zainteresować, ale jest to też istotna informacja dla sieci handlowej Lidl, która to sieć jest w centrum moich dzisiejszych rozważań, a w której własnym interesie powinno być zwrócenie uwagi na fakt, że większości jej klientów zależy na dobru zwierząt. Z jednej bowiem strony wiemy doskonale, że Lidl jest drugą największą siecią dyskontów w Polsce i że w tej sieci robi zakupy bardzo dużo Polaków. Ale wiemy też doskonale, i to jest ta wiedza, która powinna przede wszystkim zainteresować samą sieć, że kwestia dobrostanu zwierząt jest dla Polaków bardzo istotna. I tak chociażby 80% osób w Polsce, według badania Biostat ze stycznia 2022 roku, twierdzi, że warunki hodowli kurczaków, od których pochodzi kupowane przez nich mięso, są istotne. Ponad 85% badanych uważa, że producenci drobiu powinni poprawić warunki, w jakich hodowane są kurczaki na mięso, a ponad 75% ankietowanych mówi o tym, że sklepy, restauracje i producenci żywności powinny zrezygnować ze sprzedaży i oferowania mięsa z kurczaków ras szybko rosnących na rzecz kurczaków z ferm o podwyższonym standardzie. Ponownie mowa tutaj o zdecydowanej większości ludzi. Zresztą nie jest to niczym zaskakującym na tle chociażby Europy, bo już kilka lat temu w raporcie Unii Europejskiej o nazwie Postawy Europejczyków wobec dobrostanu zwierząt znaleźć możemy informację, że, i tutaj cytuję, znaczna większość Europejczyków uważa, że ochrona dobrostanu zwierząt hodowlanych jest bardzo ważna.
Okazuje się bowiem, że los zwierząt w hodowlach jest bardzo ważny, albo przynajmniej ważny dla aż 94% osób. W podobny sposób Europejczycy postrzegają aktualną sytuację zwierząt i tak na przykład ponad 4 na 5 respondentów uważa, że dobrostan zwierząt hodowlanych powinien być lepiej chroniony niż obecnie. W skrócie można przyjąć, że ogólnie jako społeczeństwo i jako konsumenci chcemy lepszego losu dla zwierząt. Zdajemy sobie sprawę z ich sytuacji, wiemy, z czym wiąże się brak odpowiednich warunków hodowli i nie chcemy brać udziału w okrutnym traktowaniu zwierząt. Ale problem pojawia się wtedy, gdy konsumenci nie mają wiedzy na temat tego, co dzieje się za wysokimi murami ferm w wielkich hangarach, w których hoduje się miliardy kur na mięso. Bo jeśli tego nie wiedzą, to nie mogą podejmować świadomych decyzji konsumenckich i nie mogą realizować tych wartości, które są dla nich najważniejsze, a o których przed chwilą wspomnieliśmy. A niestety, na co wskazuje wspomniany już raport Biostatu, ogólna wiedza na temat warunków na fermach i życia kur w hodowlach przemysłowych jest bardzo znikoma. Na szczęście jednak, choć jest to swoiste szczęście w nieszczęściu, mamy dostęp do materiałów, które ukazują warunki na fermach, z których Lidl bierze swoje kurczaki, między innymi we Francji, Hiszpanii, Włoszech czy Austrii. Wiemy doskonale na podstawie tajnych śledztw upublicznionych przez Fundację Alberta Schweitzera i przygotowanych przez tę organizację materiałów, z czym muszą się mierzyć kurczaki w tych hodowlach w ciągu swojego krótkiego, kilkutygodniowego życia. I całkowicie rozumiem, że są to przygnębiające sprawy, o których pewnie większość z nas, konsumentów, ale też osób zarządzających Lidlem, nie chce słyszeć. Ale jest to najlepszy powód, by właśnie o tym posłuchać i zobaczyć, za co płacimy, albo w przypadku sieci handlowej, co produkujemy, za co jesteśmy odpowiedzialni. Bo jeśli boimy się, że to, co usłyszymy albo zobaczymy, popsuje nam nastrój, to w zasadzie jest to dowód na to, że coś z tym działaniem jest nie tak. A jeśli mamy możliwość cokolwiek zmienić w tym systemie, to nasza ignorancja będzie bardzo słabą wymówką, by tego nie robić. Fundacja Alberta Schweitzera ujawniła nagrania z tajnych śledztw, które dokumentują wiele okropieństw na fermach, z których Lidl bierze swoje kurczaki w różnych europejskich państwach. I teraz tak. Przeważnie unikam publikowania drastycznych materiałów z ferm i rzeźni z wielu względów. Na przykład, bo szanuję różny poziom wrażliwości osób, które oglądają moje materiały, a które na przykład już są przekonane, więc nie ma sensu dręczyć ich brutalnością, przemocą i cierpieniem innych istot. Są jednak sytuacje, w których inaczej się nie da.
Choćbym stawał na rzęsach, nie będę w stanie słownie przedstawić tego, co zobaczyłem na tych materiałach. Nie będę w stanie oddać emocji i tragizmu makabrycznego losu zwierząt, istot, które większość z nas zna jedynie z zafoliowanych opakowań z lidlowych lodówek. I wydaje mi się, że jest to też uczciwe. Jeśli jesz kurze mięso, kupujesz je na przykład w Lidlu, to chyba sprawdzenie, skąd się ono bierze, to minimum tego, co powinno się zrobić, to podstawa odpowiedzialności za nasze wybory żywieniowe.
Pensiamo noi a darvi carni allevate in Italia, perché al resto ci pensa Lidl.
I to też idealna okazja, by skonfrontować wartości, które są niemal uniwersalne. Poglądy, według których, jak już wspomniałem, interesujemy się losem zwierząt, które hodujemy. Ba, nie tylko interesujemy, ale też chcemy zmieniać na lepsze warunki chowu, dbać o dobrostan tych zwierząt. To dobry moment, by zestawić je z rzeczywistością, by porównać to, co jest nam bliskie, z tym, za co płacimy, to, co uważamy za słuszne, z tym, co wspieramy i ostatecznie to, jakiego świata byśmy chcieli, z tym, jaki świat aktualnie budujemy. Dlatego teraz pojawią się fragmenty filmów ze śledztw upublicznionych przez Fundację Alberta Schweitzera z kilku europejskich państw, a dla chętnych w opisie poniżej znajdą się linki do całych materiałów. Ale jeśli naprawdę nie jesteś w stanie obejrzeć tych filmów, bo na przykład doskonale wiesz, co tam się dzieje, to na pasku ładowania zobaczysz podział na części i wystarczy, że pominiesz tę część, a już w kolejnej moimi słowami wyjaśnię, co w tych materiałach się znajdowało i dlaczego ma to znaczenie.
Podemos alcanzar la salida. Y no, lógico.
Estos pollos se podían encontrar en el supermercado Lidl, ¿no? Sí. Del Lidl, ¿no? Sí.
Dowody z tajnych śledztw, którymi dzieli się w swojej kampanii skierowanej do sieci Lidl Fundacja Alberta Schweitzera, przedstawiają przerażające warunki na fermach, z których Lidl pozyskiwał kurczaki do swoich sklepów. Wydaje mi się, że słowa przerażające, okropne czy koszmarne, jak już wspomniałem wcześniej, nie oddają w pełni tego, co w takich miejscach się dzieje. Na fermach przemysłowych, w miejscach, w których hoduje się kury ras szybko rosnących, o wielkim zagęszczeniu, nie ma możliwości, nie ma szansy na uniknięcie wielu z pojawiających się w tych nagraniach patologii. Mowa tutaj chociażby o umierających przedwcześnie zwierzętach, co jest w zasadzie bezpośrednim następstwem warunków, w których są one hodowane, a także doborem genetycznym, który sprawia, że kury z ras szybko rosnących nabierają masy, jak sama nazwa wskazuje, w niesamowicie szybki sposób. By łatwiej to zrozumieć, wystarczy wyobrazić sobie, że szacunkowo, gdyby człowiek rósł w takim samym tempie co kura hodowana na mięso, to pięcioletnie dziecko ważyłoby 150 kg. No i warto wspomnieć, że jeszcze kilkadziesiąt lat temu, przed chowem przemysłowym i doborem genetycznym, kura osiągała swoją pełną masę, która była i tak o wiele, wiele niższa niż obecnie, w około 250 dni. Teraz kurczaki nie dość, że są ogromne, mają przerośnięte mięśnie piersiowe, to końcową masę osiągają w zaledwie 42 dni. To prawie 6 razy krótszy czas. Dlatego nie powinno dziwić, że w materiałach z hodowli od dostawców z Lidla z różnych państw są te same przykłady. Przykłady zwierząt, które nie mogą się podnieść, bo albo nie mają siły, albo łamią im się nogi pod naporem ciężaru własnego ciała, albo, co jest także bardzo częste, mają problemy z sercem i układem krążenia. Gdy nie mogą się podnieść albo utrzymanie pozycji stojącej jest dla nich zbyt trudne na dłuższą metę, tracą pióra, tworzą im się odparzenia, zmiany skórne i tym podobne. Mamy też ogrom dowodów na okrutne traktowanie zwierząt w tych miejscach. Widzimy, jak pracownicy biją, kopią zwierzęta, uderzają nimi o brzeg plastikowego kubła, do którego następnie martwe albo w agonii kury są wrzucane. Po nawet takie rzeczy jak oddawanie moczu przez pracownika w pobliżu kur. I teraz uwaga, powiem coś, co być może niektóre osoby odbiorą jako kontrowersyjne stwierdzenie.
Mianowicie w ogóle się tym osobom nie dziwię. Nie jest dla mnie zaskoczeniem, że tak się pracownicy tych ferm zachowują. Jest to dla mnie absolutnie zrozumiałe następstwo pracy w takim miejscu. Dlaczego? Jest to bardzo proste. Jeśli zależałoby ci na dobrostanie zwierząt, jeśli traktowałbyś albo traktowała te zwierzęta jak żywe, świadome i czujące istoty, czyli zgodnie z faktami, to nie ma mowy o długotrwałej pracy w takim miejscu. Zwyczajnie ilość cierpienia, śmierci, sam widok zwierząt, które walczą o życie, które nie mogą się podnieść i wśród których najsłabsze musisz zabić na miejscu w jakikolwiek sposób, by nie marnowały karmy, sprawiłby, że przebywanie w takim hangarze byłoby piekłem na ziemi. Dlatego, by przetrwać w tej pracy, jest to dobrze znany mechanizm psychologiczny, osoby zajmujące się zwierzętami w takich miejscach muszą postrzegać je w zupełnie inny sposób. Na przykład poprzez całkowite wyparcie tego, że są to czujące i świadome, zdolne odczuwać cierpienie istoty. Dlatego oczywiście dla części osób te przykłady bestialstwa pracowników mogą być uznane jako dowody anegdotyczne, ale warto zastanowić się nad dwiema kwestiami. Po pierwsze, dlaczego w takim razie bez względu na miejsce i państwo te przykłady powtarzają się w niemal niezmienionej postaci? A także, czy można na takich fermach pracować i jednocześnie nie krzywdzić zwierząt?
Widzisz? To nie zdycha, kurwa. To się ślepy, widzisz? Aha. On już dawno powinien być ubity. Na pewno on tak żar jak on dużo urósł, widzisz?
Nie ma tu miejsca na litość.
To tak jak Hitler do Oświęcimia wysyłał. Tak samo i tu wysyła. Wrzucaj go tam.
Kiedy próbuję nakłonić źle wyglądającego kurczaka do jedzenia paszy, inny pracownik szybko to zauważa.
Jemu to nic nie pomoże.
Nie? To w oczy otwarty.
Co mu pomoże?
Wiecie, co jest jednak jednym z najbardziej przekonujących argumentów w kwestii cierpienia kur, które ostatecznie trafiają między innymi do lidlowych lodówek? A czego nie jesteśmy w stanie dojrzeć w przerażających i odważnych materiałach ze śledztw organizacji prozwierzęcych, jak chociażby tych upublicznionych przez Fundację Alberta Schweitzera, jest to chociażby fakt, że nawet gdybyśmy tym samym kurom, czyli kurom ras szybko rosnących, które stanowią zdecydowaną większość spożywanych przez nas kur, zapewnili idealne warunki i świetną opiekę i dali możliwość realizacji różnych potrzeb behawioralnych, których nie mają zapewnionych na fermach przemysłowych, nadal te zwierzęta bardzo by cierpiały. Mówi o tym największe do tej pory tego typu badanie, które przeprowadzono na 7500 ptakach z 16 różnych ras kurczaków.
przez 2 lata, w którym sprawdzano m.in. zachowanie tych zwierząt, fizjologię, kwestie immunologiczne, a także ilość i jakość mięsa. Jak możemy przeczytać, wyniki są jednoznaczne. Konwencjonalne rasy kurcząt hodowanych na mięso, określane jako rasy szybko rosnące ze względu na selektywną hodowlę, która powoduje, że zwierzęta osiągają nienaturalnie szybko wagę rynkową, cierpią na miopatię mięśniową, deformację, problemy z nogami i mają problemy ze staniem i chodzeniem. Wyniki wskazują także fakt, że w mniej idealnych i bardziej realistycznych warunkach, czyli tych związanych z masową hodowlą, wyniki mogą być o wiele gorsze. No i te gorsze wyniki mieliśmy okazję zobaczyć na materiałach ze śledztw i nie będzie nadużyciem, jeśli stwierdzę, że najprawdopodobniej panują one na wszystkich innych tego typu fermach. I teraz najważniejsze, czyli co możemy zrobić, w jaki sposób możemy zrealizować głęboką potrzebę polepszania losu zwierząt, która drzemie w większości z nas. Po pierwsze, z całego serca zachęcam do podpisania petycji do prezesa zarządu Lidl Polska, którą znajdziecie na stronie Fundacji Alberta Schweitzera. Jest to petycja, w której zachęca się do dołączenia przez Lidl do Europejskiej Inicjatywy dla Kurczaków, w której znaleźć można m.in. odejście od hodowli ras szybko rosnących, zmniejszenie zagęszczenia i poprawę warunków na fermach. Nie dość, że jest to inicjatywa popierana przez kilkadziesiąt dużych organizacji prozwierzęcych, ale też warto wspomnieć, że przystąpiło już do niej wiele firm, a także to, że prawie 92% Polek i Polaków uważa, że kolejne firmy także powinny podpisywać ECC. Po drugie, i ten punkt także wiąże się z waszym zaangażowaniem, gorąco apeluję do sieci Lidl o podpisanie tego zobowiązania, czyli European Chicken Commitment. Wierzę, że w tym nagraniu w wystarczający sposób uargumentowałem, że kontynuując pozyskiwanie kurzego mięsa z takich miejsc i z takich kur jest nie tylko skrajnie nieetyczne, nie tylko tworzy fundamentalnie patologiczne warunki i okazję do niewyobrażalnej wręcz krzywdy zwierząt, ale i być może w tym konkretnym przypadku to będzie najsilniejszy argument, większość polskiego społeczeństwa takim praktykom bardzo mocno się sprzeciwia. I z drugiej strony, z pewnością, z dużą ulgą i satysfakcją Polacy w większości przyjęliby podpisanie przez Lidl tego zobowiązania. Gdy powiedziałem, że ten punkt łączy się także z waszym zaangażowaniem, to chodziło mi o to, że mi samemu z pewnością trudno będzie dotrzeć z tym przekazem do prezesostwa Lidla w Polsce, ale z waszą pomocą, z waszym zaangażowaniem, myślę, że nie będzie to wielkim problemem. Wystarczy więc Skorzystać z mediów społecznościowych i wyrazić swoją opinię, dać znać sieci handlowej Lidl, że jest to temat dla Was ważny. Pytać o to, kiedy ECC będzie podpisane i dlaczego jeszcze się to nie stało. Jestem przekonany, że wspólnie możemy tego dokonać, więc zachęcam, by zrobić to teraz i zachęcać inne osoby do podobnego działania. Z mojej strony to wszystko na dziś. Trzymam kciuki za sukces tej akcji i do zobaczenia już niebawem.